Siemano, co tam?
Y, Siemano stary, dzisiaj jest ta...
F- fake influencerze, jesteś fake influencer.
Nie, czy, co ty powiedziałeś? Nie, przeproś.
Pierwsze primo, jesteś dzieciak z bogatej rodziny, który robi lewą przewózkę, gnata, masz plastikowego.
Dobra, nie. Nie, pierwsze, pierwsze, to sobie wyjaśnimy to potem. Drugie, dzisiaj jest akcja i wchodzisz w to czy nie?
Jaka akcja?
Tą ciężarówką.
No mogę w to wejść, k***a, ty nie jesteś ty ci obrażony o komistę, k***a.
Komista ma z tobą pogadać. I ty też z nim pogadasz.
A on jest w mieście teraz?
Może. Czekaj na telefon.
Kto?
Pozdrawiam.
Kto? Kto?
Patrz, przeczytaj to. Miały być dwa tysiące, a on mnie wpił na piętnaście tysięcy. Jebany adwokat Donald. Czy wy to czujecie?
Posłuchaj mnie, Donald. W co ty mnie wpi***łeś, powiedz mi? Wysłałeś mi, k***a, lewy papier jakiś. Tam jest napisane piętnaście tysięcy p*** dolarów. Miało być dwa tysiące.
Tam jest słowo klucz, całokształt, kurwa. Za wszystko w sumie i już będziesz miał z głowy Donalda i usługi. I będziesz na, na, będziesz, nie będziesz na kreskę.
Jaką kurwa kreskę? Powiedziałeś mi, że za te usługi dwa tysiące na pudle, a mam teraz zapłacić za całokształt piętnaście tysięcy po drugie. Posłuchaj mnie, gagatku. W pierwszym zdaniu na tym piśmie jest błąd, więc to jest kurwa nieważne. I taki chuj kurwa. A jak nie, jak nie będzie przeprosin i masz zakaz robienia y, koncertów na, y, na Pillbox Hospital i chuj się tam chodzi, no. Co ty na to, Donald?
<laughs> Rozłączył się, kurwa. O, gruby początek widzę już jest, nie?
Ra, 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 ra. Witam, witam.
Dwudziechę wsadzimy, pójdziemy przywitać się z chłopakami na patelni, kurwa. A on się włamał tam, kurwa, czy co?
O, to jest dopiero są sąsiedzi czy jak? Bo ja tutaj od niedawna pomieszkuję. Miło, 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 miło poznać, jestem kurwa... Y, jestem kurwa... O!
O, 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 spokojnie.
O! <laughs> O, jestem Neo Chmielnicki. Przejście do mnie na piwo, co? Na podwórko?
Pewnie, to jeszcze bym zaprosił e, Robiego.
<laughs> Sąsiedzi, sąsiedzi, kurwa. Ta, sąsiedzi, kurwa. <laughs> Sąsiedzi, kurwa.
<laughs> Przypadkowo odebrałem.
O, halo! No.
Siema Diamond.
Siemano.
Nie nabrałeś się na pranka, gratuluję.
Bo ja mam nadzieję, bo byłby zakaz.
Drugą, drugą ci wyślę, bo myślałem, że tak to był prank na ciebie.
Aha, o, jasne, czekam w takim razie na papier, jak już mi wyślesz na maila, to możesz puścić mi es em es a. <laughs> Sąsiad! <laughs> Wiesz, to jest taki mój mały zagajnik tutaj. Jak ty miałeś na imię? Przypomnij mi jeszcze raz.
Marcel Sins. Jasne, ja, jasne.
O, muszę się odlać. <laughs> Stój, kurwa.
O, e,
Stój! Nie ruszaj się! Nie ruszaj się! Wiesz, kim ja jestem?
Nie rób mi nic.
Wiesz, kim ja jestem? Menta! Powtórz to.
M, m, nie rób mi nic, proszę.
Menta! Menta śmierdzi, ale nie węcha.
Menta.
No, słuchaj. Kurwa!
O, Spokojnie.
Czego? No. Menta jestem, rozumiesz? Możesz, kurwa, zrobić fortunę mieszkając na tej dzielnicy, tylko musisz wziąć ode mnie dwudziestkę w zajebistej cenie. I od tego możemy zacząć naszą zajebistą sąsiedzką znajomość. Tylko kurwa, dupa cicho, bo jak menta się dowie, to zadzwoni do Fiflaka, jak przyjdzie Fiflak, to będzie... Uuu. Nie, to teraz posiado, a ja czekam w ogródku, tam naprzeciwko.
Spokojnie. Dobrze, dobrze, lecę, lecę.
osiemdziesiąt pięć od sztuki, kurwa. Jestem menta.
Oho, teraz już, teraz już normalnie niby. Chyba Donald obstrał zbroję. Usłucha prawnych? Nie, uni- ale on znowu błąd zrobił, czy mi się kurwa wydaje? On chyba pijany ten adwokat.
Za mną, żeby nie było na przypale. Tutaj, kładź to tutaj, ten siano. Bo się zaraz wkurwię, a menta zaczyna się powoli wkurwiać. Aaaa! Kurwa!
Panie Menty, panie Menty, spokojnie.
Kurwa!
Ja przepraszam.
Jeszcze raz! Do moni się spóźnisz!
Ojej, ojej, nie, nie.
Masz mieć kurwa w pół do klok i chuj cię to obchodzi! Wypierdalaj naprzeciwko teraz i mnie nie denerwuj! Jak będziesz miał kurwa siano, to szukaj ment menty z naprzeciwka!
Siedzi kosmita. <laughs> O kurwa.
No przyjechałem! I co wy tutaj szpącicie, co?
Yy, trzeba o...
<laughs> Odwraca wzrok.
Trzeba gadać po prostu.
O, wi, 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 widzę tamtego kurwa pojeba, obrażonego tyci tyci.
I... No, yy, mam, mam, yy.
Weź go, weź go kurwa. Nie będę z nim robił!
Ale co mam wziąć?
Nie, be, nie będę, nie będę robił z tym kurwa oszołem na jednej robocie, kurwa.
Nie, nie, nie. Weźcie się, pogódźcie, nie?
Halo?
Ile wy macie lat?
Nie, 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 nie. To on się na mnie obraził, kurwa, bo myśli, że go kurwa, że nie wiadomo co robię.
Nie!
A ja po prostu, a ja po prostu
Nie! Po pierwsze...
Nie, nie, nie.
żyję, żyję własnym życiem, kurwa.
Nie chuja, zamknij mordę, teraz ja mówię. Po pierwsze, zraniłeś moje uczucia. A po drugie, chuj cię to obchodzi, co ja myślę. No, chuj cię to obchodzi, kurwa, ty jesteś mną czy ja sobą. Może bym lego na i chuj. Nie zatrzymałeś mnie, nie zatrzymałeś mnie, przed wyprowadzką.
Posłuchaj mnie.
Dobra, zamknąć mordę, kurwa, pogódźcie się na akcję i chuj, no.
Plany, ważne plany.
Jest akcja do
Jaką...
Zamknij,
zrobienia.
Nie, nie, nie będę, nie będę, nie, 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 nie będę z tym chujem robił.
zamknijcie mordę, przetłumaczę akcję.
To musi mnie przeprosić, to musi mnie przeprosić. E, dobra, na wiec to jest robota, kurwa.
Dobra, yy...
Ustawcie się, ja wam opowiem wszystko. Przez autostradę Sandy Shores ma jechać opancerzony wóz przewożący, kurwo, tyci, tyci, mamony. Nie tyci, tylko w, w chuj, zamknij mordę.
Zależy, nie?
Tyci, tyci.
Nie wiadomo ile tam będzie w sumie.
Nie wiadomo ile będzie, ale będzie w chuj.
Co tu może się spierdolić?
I sprawa jest taka.
Plan kosmity, nie?
My
No dobra, o której to godzinie będzie, kurwa?
Jak się ściemni.
w nocy miesiąc, kurwa.
Ty, no ale jest dopiero, kurwa, dziewiąta, ja muszę się jeszcze spotkać z Jasmine, znaczy, nik, nik, nikim,
No tak.
Co?
nic nie mówiłem, nic nie mówiłem.
Yy...
Słuchajcie. Nie wiem, czy nie wejść do tylniego busa. Tak, chuj mnie to obchodzi. Star Jasmine. <laughs> Co to jest w ogóle? Jakaś frajerka.
O, o.
Kurwa. Nie obchodzi mnie, kurwa, szmata jebana. Pizda. Zdzira szmata. Jebana kurwa, szmata pierdolona. To mnie nie obchodzi ona. Mam ją wyjebane. Jebana.
O, ale dlaczego wyzywasz jakąś ko- O.
Zamknij mordę. Chuj mnie obchodzi jakaś Jasmine.
O, tak.
Dobra, spierdalajcie stąd. Ja pilnuję mulów, kurwa, widzimy się wieczorem.
Kuba, <laughs> muka.
Spierdalajcie.
O,
Co ty?
Co ty?
o,
Co ty chciałeś zrobić?
Ja nic.
Y, Słuchaj, ja nie jestem z żadnej bogatej dzielnicy, jestem prawdziwy gangster z Chamberlain Hills, rozumiesz?
No, no.
The Hills, Killer Hills, rozumiesz? No.
Dobra, pierdol, pierdol. Kupiłeś followersy, pierwsze primo, drugie primo, drugie primo, jesteś z bogatego domu.
Tak, jasne, nie, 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 nie. Pierwszy
Jesteś kurwa dzieciak z bogatego domu, robisz lewą przewózkę, udajesz gangstera kurwa.
się tutaj przekminie. Słuchaj, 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 słuchaj.
A jakby przyszło co do czego i byś zobaczył na papierze wyrok, to byś się rozjebał.
Nie, nie, ty mnie słuchaj, ty mnie słuchaj, nie, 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 nie.
Znam takich jak ty kurwa gagatku.
Czekaj, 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 co? Nie, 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 nie. Ale to ty przecież za kosmitę poszedłeś, yy, że tak powiem, powiedzieć. To po pierwsze, a, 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 a ty się wozisz w taksówce za tysiąc...
Kurwa, nie denerwuj mnie małolat!
Wozisz się w taksówce za tysiąc baksów, a ja mam, patrz co, patrz na mojego Dominatora za czterdzieści patyków, a ty co?
A wiesz co ja ci powiem? W chuju mam tego twojego dominatora!
Co robisz? Płacisz mi za to, płacisz?
Idioto! Idioto ty kurwa! Jebany dzieciak z bogatego domu, pierdolony chuj! Ta, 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 ta.
A w lodówce coś mam? Może tutaj trzeba temat włożyć, kurwa. By, by oskryptowali, stary, że wpierdalasz tu jakąś mefę i normalnie ci się, kurwa, robi więcej od zimna. Ale waży więcej, bo jest mokry Aweksor. Czy może jakoś tak Aweksor? No nie wiem. <clears throat> Wiem, że kur...
Siemano! <laughs> Siemano sąsiedzi!
No siemano, siemano.
O.
Jak tam, pierwsza rata?
Ta, pierwsza rata, pierwsza rata! Wiecie, dopiero co się wprowadziłem do was, nie? O, ta.
Ta, ta, ale dosyć długo czekamy, więc no pierwsza rata się przydała, nie?
Ledwo koniec z końcem wiążę, kurwa, chałupę tutaj. Dostałem.
Tam to jest twoja taksóweczka.
O, no tak jakby tak, no.
Nie masz sianka po raz kolejny, czas ucieka, teraz nieubłagalnie. Przekopy już nie są w modzie, wiesz o co chodzi. To jest nudne, kurde, łamanie ludzi, nie?
O, ta,
Wiesz o co chodzi, nie? My teraz, teraz troszeczkę inaczej, troszeczkę inaczej załatwiamy sprawę.
ta, kurwa ty, no.
Zaraz, zaraz ci pokażę.
Poczekaj, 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 poczekaj! E, może jednak miałbym trochę siana, jakbyś nic mi nie zrobił z taksówką! Poczekaj, poczekaj! Dam ci pięćset dolarów! Nie przebijaj mi opony, proszę cię!
Znajdziesz jakieś sianko, czy brać się za kolejne?
Ta, ta, już, już idę i zaraz wam daję siano. <laughs>
Wyszedłbym teraz z klamą i ich wszystkich zajebał. Nie no nie, no nie, ja bym to tak zrobił. Ja bym wziął tego Mołotowa i ich kurwa, i ich kurwa wszystkich tam. Chuj, chuj, chuj! Będą dymy, wyjebane.
Living in the hood, that's day.
Na spokojnie, sztuczka se przyjaramy.
Halo?
Sąsiad, sąsiad, tu, tu, tutaj kurwa menta z naprzeciwka.
Co tam?
Podjedź pod moją chałupę, nie? I powiedz mi, czy tam kurwa nie stoi jakieś towarzystwo.
Ta, ta, dobra, jasne, to idę zobaczyć.
Ta, ta.
E, To do widzenia, zaraz dam info, zadzwonię.
Ta, ta, no, no daj, daj mi cynę, z tej strony tutaj wiesz, menta, no.
<laughs> Ja mam tak najebane w głowie, kurwa. Ale skąd te chujki już wiedziałem? Znaczy w sumie ten balans nie przyczaił, że tam się kręcą, więc możliwe. No odbieraj sąsiad, kurwa, odbieraj.
Weź, z tej strony menta.
Chyba go dorwali, nie no odbieraj sąsiad. Ja się tak boję z chaty wyjść.
No Koko to jest tragedia.
Uh, just another day living in the hood. Tu, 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 tu. Dobra, jak coś, to kurwa wyjdę z chałupy, zastosuję formację tego i tamtego. Pisze sąsiad, kurwa. Masz prze... Nie. O.
O.
O, masz przejebane.
Ta, panowie, usiądę sobie, usiądę sobie.
No i siema.
Przejebane.
Ta.
A, masz przejebane, dokładnie, tak.
<laughs> O, wiecie, z tej strony...
Ja idę na pole jako czujka robić.
Ale to mówiłem wam, że tutaj mieszka jakiś mentas naprzeciwka, kurwa, wącha nie śmierdzi. To nie ja, kurwa, robiłem te dymy, no. Kurwa, przepraszam, panowie, to naprawdę nie byłem ja, to był menta, to był menta!
Teraz tak myślę, czy zapierdolicie teraz, czy za jakieś pięć minut. Weź mu któryś przetrzep chatę.
Trzeba młody chatę. Młody.
O kurwa, to ten, któremu temat zajebałem, to ten, któremu temat zajebałem i pistolet!
Trzep, trzep chatę, trzep, trzep, trzep. No, no.
Ten będę zajebał.
Słuchaj, mojemu ziomkowi zwinąłeś dziewiątkę.
Ty, cwaniaczku, a pamiętasz nasz ostatni kursik na taksi?
O, pa, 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 panowie, może się jakoś dogadamy, no.
No ale z tobą się nie da dogadać, stary. Twój dług już jest ogromny, nie? Już, już tu nie chodzi o pieniądze, tu już chodzi kurwa o twoje organy, o twoje życie. Masz trzy dni, nie interesuje nas to, jak to zrobisz, czy dwadzieścia kapci. Jak nie będzie tego długu za trzy dni, wiemy, jaką masz taksówkę, spisałem numer rejestracyjny, wiemy, gdzie mieszkasz, a jak się przeprowadzisz, to też się dowiemy, gdzie mieszkasz i po prostu nie będziesz miał życia w tym mieście, rozumiesz?
Ta, ta, wiecie, panowie, na spokojnie, przecież wszystko wam oddam, co do joty.
Ale my jesteśmy spokojni, stary, my jesteśmy spokojni, ja po prostu ci mówię tak.
Te, te. <laughs> Panowie, wiecie, kurwa, wszystko co do jot. O! O, aż mi kurwa wyjebał! O! <laughs> O.
Dziękuję za pięć złotych, dziękuję bardzo.
Dwa dni, dwadzieścia tysięcy, odetniemy ci ucho, jak nie będzie hajsu.
Kurwa lachcia. Kurwa, dwadzieścia koła długu, ja pierdolę.
Tak dla przypomnienia tylko jeszcze. Tak, myślę, że teraz będzie pamiętał. A jutro zmarzemy tu i zrobimy one.
Living in the day, living in the hood. Tu, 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 tu. Living in the day, living in the hood. Halo!
No, witam serdecznie. Ja w sprawie e, tych, tych murz, kryształ, murze, muzeum kryształów. Chciałbym trochę zakupić kryształku.
Jak ci mówię, kurwa szujo, że nie mam żadnego tematu i żadnym dealerem nie jestem, to ty kurwa wyzwania. Albo chuj, wiesz co? Sprzedam ci. Ile tego chcesz?
pięćdziesiąt cukiereczków takich fajnych bym przytulił.
Hera meta? Spotkamy się na miejscu, dam ci G P S a. Dobra, ty.
Witam, witam.
Fiutek, kurwa. Narkomanie jebany. Nawijaj ile chcesz tego tematu.
O, wszystkiego po trochu, wszystkiego po trochu.
Ręce do góry!
E, dobrze?
Ja pierdolę.
Czy, a, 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 a.
Fiutek, ty kurwo.
Ja nic nie zrobiłem, ja nie zrobiłem.
Co kurwa? Ile tam masz?
Przeszukaj mnie, kurwo jebana psiarska, nic przy sobie nie mam, nie masz na mnie dowodu.
Ile tam kurwa masz? Za...
Jebana kurwa.
Otwieram ci drzwi.
Jebany mnie wystawił, no nie wierzę w to.
Wiesz, Fiutek, kurwo, że masz przejebane.
A, a, ale to ja nic nie zrobiłem, panie Dajmu, przyrzekam, przyrzekam, że nic nie
Ty masz kurwa przejebane.
Powiem wam tak, powijacie kurwa chłopa, który nawet nie ma tematu przy sobie.
zrobiłem.
Chuja mi zrobicie, kurwa. Ja, bo w ogóle wy to jesteście psami, kurwa? Czy mi będzie coś śmierdzi, kurwa?
Bardzo dobrze ci kurwa śmierdzi. Pamiętasz, jak mnie wyjebałeś na cztery tysiące kurwa przy Megamolu, tak jak teraz?
Kurwa, nie pamiętam, żebym cię w ogóle wyjebał. Pojebało cię coś? Jestem kurwa menta z naprzeciwka, nie jestem żaden Smith, kurwa. Słuchajcie panowie, możemy się jakoś dogadać, kurwa. Muszę być za piętnaście minut w pewnym miejscu. Kurwa mać, gadajcie co jest grane. Powiedz kurwa, gadaj co jest grane. Bo naprawdę mam za chwilę ważną kurwa akcję do chuja. Wy żeście się wpierdolili i ty fiutek, ty kurwo.
Fiutek.
Pierdolisz farmazony, kurwa.
Nie pierdolę farmazonów, nie mieszkam na Chamber, tylko mieszkam kurwa przy Grove Street. Trafiłeś w najgorszy kurwa moment, który mogłeś, kurwa.
Dobra, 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 dobra. Dobra, pie, prosto, prosto z mostu, chciałem cię opierdolić.
Zajebista akcja, nawet nie mam tematu przy sobie, ty kurwa odklejeńcu. pięćdziesiąt dziewięć, chuj, miałem być dwudziesta pierwsza gdzieś, a przez ciebie fiutek kurwa pomaprańcu mnie nie ma w tym miejscu. Czy ty, o, we, weź mnie, weź mnie kurwa, weź mnie kurwa rozwiąż, muszę odczytać es em es a, kurwa rozwiąż mnie. Mówiłem ci, że się odklejał na tego tematu i ci kurwa ten mefedron zeżarł mózg.
No.
Mówiłem ci to już kiedyś?
Ja, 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 ja.
I teraz przez ciebie jestem spóźniony, więc powinienem dać ci kurwa telefon i powinien zadzwonić do mojego szefa, że przepraszam, powinien powiedzieć per pan kurwa, per pan, że, że mnie nie będzie kurwa.
Co miałem wiedzieć, kurwa? No to, to dawaj, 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 dzwonię, dzwonię.
trzy dwa zero. Kurwo jebana. Szmato pierdolona.
Kurwa.
Zwijamy stąd, dostałem, kurwa! A, postrzeliliście mnie, zwijamy stąd!
Zawijamy, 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 zawijamy.
Zawijamy stąd! Czekaj tej kurwie jeszcze! A chuj! Dobra, spierdalamy!
Ty fiutek.
Masz przejebane teraz.
Uważaj na kroki, słuchaj.
Spierdalamy!
Dzwoń do tego, do dziadka i się pytaj co jak.
Słuchaj, dzwonię do ciebie tylko dlatego, że jesteś ty ci, kurwa, rozumiesz?
Ja wiesz co, wiesz co, wiesz co.
Nawijaj, jaki jest plan, kurwa!
Ja ogólnie...
Jaki jest plan na tej robocie?
Ale nie potrzeba ci z pomocy.
Dawaj na szpital szybko.
No, wiesz co, żebyś sobie nie myślał, chłopaki mi to kazali zrobić.
O, ty, wy mu kazaliście to zrobić, tą akcję?
Znaczy ogólnie z skate'u to organizowaliśmy i no i tak powiedzieliśmy dziadkowi, no i no.
O.
Się szybko opatrzą w tym szpitalu, bo już jadą z tym transportem.
Do, dobra, dobra, dobra.
Panowie, nie musicie mi pisać, że Jasmine już jest, Chmielara już jest, tak samo jak już Paris już jest. Mordo, no gram swoje i nie mam na przykład czasu na spotkanie się z tym czy z tamtym aktualnie. Ej, bez kit. <laughs> Ona tu bez kitu jest.
O, Jasmine? Kurwa, tak bardzo chciałem tutaj przy tobie postać, ale... <laughs> Mam nadzieję, że mnie nie słyszysz, właśnie idę kurwa na akcję. Będę się strzelał, używał kopyta. I takie tam. <laughs> Jasmine, maluchu.
Dawaj, szybko na, na pak.
Lecimy, lecimy!
No dawaj, to chodź, dam ci tutaj. Zamykaj, zamykaj bagażnik. No, tylko nie myślę, wiesz, no, co lubię. Tak.
Po, <laughs> posłuchaj, też sobie nie myślę, że cię lubię, nawet ci powiem coś jednego. Teraz nie mamy, teraz, teraz, nie, teraz, teraz, teraz nie mamy czasu, nie?
Wiesz co, ja jak nigdy nie lubiłem, no.
Ale w środku jest akurat, w środku jest Jasmine, w szpitalu była Jasmine, <laughs> ale nie masz czasu, żeby tam pojechać.
No, mam wyjebane. A, a.
<laughs>
Mam wyjebane w tą burą sukę, szmatę jebaną dziwkę.
No.
Mam w nią wyjebane. Masz, zamknij mordę już z nią, bo ci zajebie.
Zamknąć mordę na tej pace, bo zaraz zahamuję się, wyjebiecie.
Jebana szmat. Chuj się tam chodzi.
<laughs> Maluch jesteś taki, kurwa.
Cicho, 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 cicho.
Czemu tak dziwnie ja się do tej ściany...
Już się spierdolmy, kurwa.
O.
Ja pierdolę, kiedy się jaram!
<laughs> Ja nawet nie wiem, o co chodzi, ale chuj, też się jaram.
Wyjebane w to miałem strasznie.
O, ale tutaj seksownie stoisz z tym kekiem i butelką wody w ręku.
Bardzo.
Ale wiesz co, pier... Nie, chuj, nie obchodź mnie to.
Zamknij mordę. Gdzie szmata? Chuja będzie z tej ciężarówki, pewnie na autostradą, kurwa, idzie na, na sto procent, kurwa, na sto procent.
No okej, to.
I want it, da, da, da.
A, wyjebana Jasmine. <laughs> Szmata, jebana prukwa.
<laughs> Just another day living on the hood.
Pizda. Zamknij mordę! Nie obchodzi mnie to, co mówisz, kurwa. Zobaczymy, kurwa.
Kurwa, dalej nic nie ma.
Jasmine, Jasmine, kurwa. Zobaczymy, co się stanie się, kurwa. A szmata.
Ale to jest kurwa złoto.
Rowerowy szał.
Łysy, ty chcesz kurwa z buta do tej ciężarówki zapierdalać?
O.
Zatrzymuj się, wypierdalamy go stąd, zatrzymuj się! Wyjebuję go stąd!
Dobra, panowie, na spokojnie, po prostu sobie, ale nuciłem sobie coś pod nosem, no.
Wyjebuję go stąd! Co, mam wyjebane w tą Jasmine, zamknij o niej mordę! Zajebię ją zaraz! Jebana zdzira. Szmacisko. Powiększej piździsko. <laughs> Ty ci, ty ci. Jak się klapek, kurwa. Ja pierdolę, jak ja się stresuję.
Jesteśmy na moście, zaraz wyleci.
Rowerowy szał.
Słuchaj, zaraz się kurwa wypierdolę z tej klamki. Zaraz się rozjebie.
A mamy, mamy, mamy tą, mamy, mamy tą, kurwa, ciężarówkę?
No mamy ty, kurwa geniuszu ty, ja pierdolę. No klapek, zajedź im już drogę, chuj, zajedź im ty.
Dobra, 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 zajeżdżam ich na
Już jesteśmy już przy mieście, kurwa.
A on będzie lokowo z tyłu. Kurwa, masz, wszystko się jebie.
Gdzie to kurwa jest? Gdzie my jesteśmy?
Chuj. Pod mostem będzie akcja, pod mostem będzie akcja, stary.
Dawaj szybko, dawaj szybko.
Jakieś ruskie nas gonią, jakieś ruskie nas gonią.
Zamknij mordę, zamknij mordę.
Kto to kurwa jest?
Przyspiesz tylko, przyspiesz tylko. Zatrzymuj się ich, kurwa.
Kurwa, jaka to jest siła.
Otwieraj! Otwieraj to!
Nie, nie.
Co to jest, kurwa?
Zatrzymaliście ich czy nie?
Wypierdalaj!
Ja pierdolę, jak zawsze po planie. Czemu nas staranowali?
Zamknij pizdę.
Ale że się zjebali to.
Co się tu kurwa dzieje to tu chuja?
Wow! Wow! Trzymaj się, trzymaj się!
Co jest kurwa? Co jest kurwa?
O!
Kurwa.
O!
Puść mnie, puść mnie, kurwa!
A to ty mnie puszczaj kurwa!
Zamknij mordę, zestresowałem się. Dawaj go, dawaj go!
Dobra, wyłazimy, wyłazimy, wal go!
No czekaj, no i musimy zatrzymać ich. Gotowe?
Tak. Stój!
Wypierdalać, panowie, wypierdalać!
Stój kurwa! Stój! O ty kurwa! Co tu się odpierdala?
O kurwa!
Komista! Komista!
Bierz się tira, bierz się tira!
Dawaj, jadę z tobą!
Zabieram tira, zabieram tira. Dawaj.
Dawaj, leć!
Czekaj, chcę... O kurwa, co jest?
Weź, weź tą przyczepę, kurwa! We... Weź tą przyczepę jebaną! Odepnij tą przyczepę!
Pierdolę, co tu się dzieje?
Odepnij tą jebaną przyczepę, kurwa!
Jak?
O! O kurwa!
O! Dobra, nie mamy jej, ale zablokowaliśmy się, kurwa! Ej, pali się, jara się ona! Ona się... Mieliśmy tam w środku mieć materiał! Nie! O! O! Pojebało się wszystko! Pojebało się! Kurwa! Wchodzę do środka! Nie!
Jak to nic nie ma, jak to nic nie ma?
No, no nie, nie ma nic!
Ja pierdolę.
Nie, nie.
Jeśli pomóż to jeszcze pomóż im przejąć te kartony.
O! Dawaj te pudło!
Otwórz to, otwórz to.
A to nie jest spalone, kurwa?
Nie, już wszystko jest git, dawaj.
Kurwa mać!
Kurwa.
Klapek, klapek.
Ej, ej, kurwa!
A, a,
Dobra.
Klapek.
a, <laughs> poczekaj, nie mamy klapka, kurwa!
Kurwa.
Klapek.
Właź do, właź do tego środka!
Klapek.
Ty, komisarz! Kosmita, stój! Komista, stój, kurwa! Pały! Pały!
Pały.
Zapierdalajcie do nich.
Kurwa. Jestem...
Co to jest? Ej, wypadł! Influencer wypadł! Wypadł influencer! Komista, co ty?
Kurwa. Co on robi? O kurwa.
Spierdalajcie, spierdalajcie.
Dobra, bierz karton.
Kartony, kartony!
Ja mam dwa.
A, a.
Ja, tylko się nie wyjeb z tym.
Dobra, spierdalaj, spierdalaj! Co to jest za...
Co to się odjebało?
Co to jest za akcja? W co wy żeście mnie wpierdolili, kurwa? Komista, twój plan nigdy nie wyszedł! Nigdy nie wyszedł, bo...
Zamknij mordę!
Nigdy nie wyszedł twój plan, kurwa, po twojej myśli!
Zajebie cię, jebana śmieć!
O!
Szmaciarzu ty!
O! W pudło wyjebiesz, idioto!
Wszystko by się udało, tylko wy zjebaliście! Mieliście tylko zajechać drogę i zablokować go od tyłu.
Przecież, kurwa, ja byłem na pace, idioto! O, ja pierdolę. Ja nie wiem,
Byś kurwa nie wiem.
A teraz zamiast jakiejś zjebanej, kurwa, przechwycenia narkotyków, to będziemy eksplorować jakiś tunel zjebany.
ja byłem na tyle, to ja nie mam pojęcia, ale...
Stary, jak ty chciałeś...
Nawet nie wiem, czy to jest wyjście.
Chcieliśmy ich zostawić, to oni nas staranowali, kurwa, wszystkich.
Ja pierdolę.
Ty, komista, a, a, a słuchajcie, a, a, ale co jest w tych pudłach, bo jak myśmy zajebali gdzieś paczkę słoneczników na przykład, kurwa, to jeden wielki chuj.
Myślę, że jesteś Indiana Jones pierdolony.
Co o Jasmina, poza tym to Czasa Tobias, e, influencer i ja e, postanowili, że
Zamknij mordę. Chuj mnie obchodzi ta jebana Jasmine!
Chodźcie, zobaczymy, co tu jest. Chodźcie, zobaczymy, co tu jest.
Jeszcze raz mi, kurwa, powiesz, to taki chuj z niej będzie. Zrobię z niej proch. Szmato.
kurwa, nie chce mi się z tymi pudłami już chodzić.
Czekamy na furę. Słuchaj, jak będzie mniej niż czterysta obrowanych chaty tych jebanych kurwa... Kurwa szczurojadów, przysięgam ci, zapierdolę. A po tobie zapierdolę tą szmatę Jasmine! Jebana zdzira.
Posłuchaj, to, ale przecież
Zamknij mordę. Zamknij mordę. Zamknij mordę. O! O! O!
jeszcze raz powiesz coś na Jasmine.
Ła! Mi!
<laughs> Co to za...
Co to był za dźwięk, kurwa?
Spierdalaj. Spierdalaj. Chuj mnie to obchodzi.
Co, co to, co to był za dźwięk, komista, powiedz mi?
O, słuchajcie.
Co, co, co to był za dźwięk, kurwa? Jakieś mi, kurwa.
Ja nie mogę dzisiaj, kurwa.
Ja pierdolę.
Ale ty jesteś pojebany, komista. Nie dość, że twój plan się spierdolił i nie wyszedł jak zwykle, to teraz jeszcze pierdolisz, że tu są jakieś U F O.
No bo wy go zjebaliście.
Przecież wiesz dobrze, że jebane U F O, kurwa, nie istnieje.
O, o kurwa. O, zamknij mordę. O, o, ja pierdolę, sam w błocie jestem przez siebie.
Dobra, dawajcie, rozcinamy to półto, zobaczymy, co tu jest.
I co tu jest? O, to? Czy to jest kurwa rumianek?
Ty, ale...
Czy ja ryzykowałem czterech zjebane liści, kurwa?
Jakiś kurwa pierdolony brązowy cukier? Ja pierdolę.
Były ruskie pojeby, stary.
Byli ruskie, tylko oni z Armenii są.
Czemu wy im, kurwa, nie zablokowaliście drogi trasy?
Mogliście zrobić kurwa blokadę drogową, kurwa, remonty drogowe, kurwa. To nie, musi...
Prawda jest taka, że to by inaczej wyszło, gdyby, gdyby cię, gdyby cię nie porwali.
O, zajebiście, kolejny kurwa kontener, zajebiście. Kolejny jakiś zjebany kurwa plac budowy, że yy, kurwa konstrukcję. Ja pierdolę. Co się chuj mnie to obchodzi, ja straciłem działkę, spierdalam do remont.
A mogę sobie posiedzieć z Jasmine.
No, wyjebane mam w sumie. <laughs> Spierdalaj. Kurwa.
A, a podzielicie się chociaż trochę, nie? No.
No podzielę się z tobą, tylko to podzielę na chacie. No zaraz, stary...
Dobra, to widzimy się na... Zadzwoń do mnie, jak podzielisz temat.
Kurwy jebane, ała.
Co ty tu kurwa robisz?
No kurwa, poszalony krwawie, mam dwa kartony jeszcze zgarnąłem przecież.
Przepraszam, jest to jakiś medyk? Ty, i co z tym tematem?
No ja fury nie mam, nawet jeszcze do chaty nie dobiegliśmy, z, ze Stevenem biegniemy.
Kurwa, dajcie mi G P S-a.
A ja i obok, obok tego parkingu strzeżonego na Alta Street biegniemy.
O, chuj mnie to obchodzi. Wiesz po młodego.
Nie podobasz mi się. Gdzie on jest?
Nie wiem. Wyjebane mam.
Tak?
O, boy. Wsiadaj.
O, bloki, gdzieś tutaj mieszkałem.
Spierdalaj, spierdalaj.
Wiesz co ci powiem? Komista? Kurwa, ale rozjebana ta kanapa.
Spierdalaj, to moje miejsce.
Normalna, normalna.
Kurwa, ale...
Spierdalaj, to moje miejsce.
Przecież mamy kurwa tu w chuj miejsce. Ale wiesz co, pierdol się, komista.
Oddaj moją broń.
Twoją broń?
Oddaj moje gloko.
Ledwo co wyszedłem z życiem, kurwa, z tej twojej popierdolonej akcji.
Jeszcze raz.
Weź kurwa tą głowę od mego kutasa.
Max jebnąć? O! Hej! Podał się. W sumie mam wyjebane.
Pierdol się.
Jestem głodna.
Zabieram moje łupy, spierdalam na Karaiby do swojego nowego...
Eee, gdzieś.
Weźcie sobie.
Jedzenie.
Kurwa, chociaż dobre tyle niż nic, kurwa. Komista! O, kurwa, nie, to nie.
Hej!
Dobra, dobra. Dziękuję za tą misję, panowie. A wy co, komista?
Dalej, dalej.
<laughs> Rowerowy szał z Jasmine Now. Ta, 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 ta.